Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem Wam, czym jest automatyzacja oraz w jakim celu i jak z niej korzystać w Abletonie. Zapraszam. Automatyzacja, jak sama nazwa wskazuje, robi coś automatycznie, robi coś za nas. Praktycznie każde pokrętło w naszych wtyczkach może być zaprogramowane do poruszania się samodzielnie. Spójrzmy na ten szybki projekt. Kilkoma łatwymi ruchami możecie tchnąć w utwór więcej życia. Na ścieżkę syntezatora zrzuciłem abletonowski filtr, ale możecie założyć dowolną wtyczkę. Posłuchajcie, jak brzmi zamykanie filtra, kiedy poruszam go myszką. Ok, teraz żeby zautomatyzować ten proces, klikam prawym przyciskiem myszy na gałkę, którą chciałbym zautomatyzować i wybieram opcję Pokaż automatyzację tutaj. Możemy również otworzyć automatyzację dwoma innymi sposobami. Po pierwsze, upewnijcie się, że o te klawisze się nie świecą i kliknijcie A na klawiaturze. Po drugie, kliknijcie po prostu w ikonę automatyzacji, która znajduje się w tym miejscu. Macie dostęp tutaj do wszystkich automatyzacji, które poczyniliście bądź możecie poczynić. Ok, teraz zautomatyzuję ten filtr. Klikam parametr ponownie i za pomocą kliknięć ustalam, gdzie i jak będzie wyglądać droga linii mojej automatyzacji. Zobaczcie, kiedy poruszam tutaj, filtr również się porusza. Dlatego ustawię sobie tutaj taką ładną ścieżkę i za pomocą przycisku Alt mogę sprawić, że moja ścieżka będzie wygięta. Zobaczcie sami, przytrzymuję Alt i mogę ją wykręcać jak chcę. Mogę również wybrać gotowe wzory automatyzacji w tym miejscu. Zaznaczam jakiś fragment automatyzacji, klikam prawy przycisk myszki i wybieram je tutaj, na przykład trójkąt. Proszę bardzo. Jest to trochę szalone, przyznam, <laughs> ale, ale się sprawdza. Aby usunąć automatyzację, wyklikajcie kropki, bądź zaznaczcie całą automatyzację i kliknijcie Ctrl i Backspace. Jak widzicie, abletonowska wtyczka ma wszystkie parametry na wierzchu, dlatego, żeby nie było później niedomówień, pokażę Wam od razu, jak zautomatyzować zewnętrzną wtyczkę V S T. Łapiemy za trójkącik i otwieramy okienko konfiguracji, no tak jak robiliśmy w ostatnim odcinku. Eee, łapiemy za parametr, żeby pokazał się w tym miejscu, to akurat są już oba pokazane. I tą samą metodą pokaż automatyzację. I mamy teraz dostęp do naszego parametru. Jak sami widzicie, jak ruszam tutaj, to rusza się również tutaj.
Ok, muszę dodatkowo wspomnieć o tym, że jeśli kiedykolwiek zobaczycie taką sytuację, występuje ona wtedy, kiedy złapiecie za parametr, który jest już zautomatyzowany. Zobaczcie. Tak jakby Ableton wtedy dostaje świra, bo nie wie, czy kierować się do waszych ruchów, czy do ruchów automatyzacji. W takim przypadku klikacie na gałkę, którą automatyzowaliście i wciskacie Re-Enable Automation. Elegancko. No i tyle, to by było na tyle. W prosty, ale skuteczny sposób teraz to zaprogramuję i pokażę wam, jak zabrzmi to po całym procesie. Zobaczcie sami. Jak widzicie, warto wprowadzić ruch do naszych sesji. Brzmi to o wiele bardziej naturalnie i żywo. Mam nadzieję, że wykorzystacie to w swoich projektach. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie, nie zapomnijcie zostawić oczywiście subskrypcji i łapeczki i cześć, trzymajcie się, do następnego.